Witaj w FutureNet AdPro. Za chwilę dowiesz się, jak wypromować swoją firmę, usługę bądź inny produkt w celu zwiększenia sprzedaży. Dowiesz się także, w jaki sposób zbudować solidne źródło dochodu przy minimum pracy, używając tylko i wyłącznie internetu. Interesuje Cię zarabianie pieniędzy w sieci? Interesuje Cię udział w obrotach stale rozwijającej się firmy, która jest już od dawna na rynku? Chcesz generować stabilny dochód bez konieczności rekomendacji? Bez obawy sprzedawania czegokolwiek? Bez obawy o bezpieczeństwo swoich środków? Znalazłeś się w odpowiednim czasie i odpowiednim miejscu. FutureNet oferuje każdej osobie na całym świecie możliwość zarabiania na rynku reklam internetowych. Jesteśmy jedyną platformą społecznościową, która pozwoli Ci generować dochody oparte o udział w zyskach z reklam. Przyjrzyjmy się bliżej, jak wielki jest to potencjał. Globalnie na reklamę w internecie wydaje się około miliarda dolarów dziennie. Tendencja ta dynamicznie wzrasta, ponieważ zapotrzebowanie na dotarcie do milionów potencjalnych klientów powiększa się każdego dnia. Branża reklamy internetowej rośnie wraz z zapotrzebowaniem klientów na różnego rodzaju usługi. Na całym świecie w zastraszającym tempie przybywa liczba stron internetowych. Aby istnieć, każda z nich potrzebuje jak największej liczby odwiedzających. Tu właśnie zaczyna się rola FutureNet Advertising Program. Dzięki naszej pomocy będziesz uczestniczył w ogromnym rynku i zarabiał na nim pieniądze. Spójrz, jakie to proste. Krok pierwszy. Rejestrujesz się bezpłatnie. Krok drugi. Wybierasz określoną ilość pakietów reklamowych, tak zwanych ad-packów o wartości $50 każdy. Im więcej pakietów reklamowych posiadasz, tym większy Twój udział w obrotach całego przedsięwzięcia. Trzeci krok. Oglądasz 10 reklam dziennie na naszej stronie internetowej. Od tej chwili posiadasz już swój udział w całkowitych obrotach przedsięwzięcia i co 15 minut otrzymujesz na Twoje konto online naliczenia z pakietów reklamowych. Aby zarabiać w ten sposób, nie musisz zapraszać do systemu żadnych osób. Nie musisz nikogo namawiać do współpracy i nikomu nie musisz niczego sprzedawać. Po prostu 10 razy dziennie oglądasz reklamy na stronie Future Ad Pro. Interesuje Cię to? Codzienne zarabianie dzięki oglądaniu reklam? Jeśli tak, to zacznij już dzisiaj i dzisiaj zapewnij sobie pierwsze wynagrodzenie. Future Ad Pro ma do zaoferowania o wiele więcej. Czy uważasz, że ten pomysł mógłby zainteresować również inne osoby? Z całą pewnością. Przecież miliony ludzi szuka nowoczesnych okazji zarabiania online. Jeśli podzielisz się tą informacją z innymi osobami, osiągniesz wtedy dodatkowe wynagrodzenie. Zaprezentuj im możliwość programu FutureNet Advertising. Z pewnością podziękują Ci za tak wyjątkową możliwość. Jeśli oni będą zarabiać w ten sposób, to Ty otrzymasz dodatkowe korzyści z ich akcji reklamowych. To wyjątkowo atrakcyjna forma zarabiania, ponieważ otrzymasz wynagrodzenie także z poleceń aż do 5. poziomu. Wszystkie szczegóły znajdziesz w planie marketingowym.
Zacznij z nami już teraz, aby po 15 minutach zarobić swoje pierwsze pieniądze.